Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Mamy dzisiaj czwartek, 23 luty i jest Światowy Dzień Walki z Depresją. I to jest coś mega ważnego, w sensie, jeżeli masz jakiś gorszy czas i czujesz, że sobie z czymś nie radzisz i tak dalej, czujesz, że ta depresja Cię dopada, to odezwij się do kogoś, poproś o pomoc. Ja sam byłem w swoim życiu już w takich miejscach, gdzie czułem się naprawdę źle i nie ma co tego zaniedbywać, po prostu odezwij się do kogokolwiek, poproś o pomoc. Są w dzisiejszych czasach psychologowie i nie idź tym stereotypem, to głównie bardziej do facetów, których ten na przykład odsetek samobójstw jest największy. Po prostu zawalcz o siebie, są osoby, które cię kochają i odezwij się do kogoś. No, wiem, że taki w sumie ciężki początek, ale my dzisiaj zajmiemy się bardzo fajną rzeczą, która poniekąd może się z tym łączyć. Jest to zasada 5 sekund. Jedziemy z czołówką i widzimy się za chwilę. Dobra, i zasada 5 sekund pochodzi z książki o tytule Zasada 5 sekund. Nie pamiętam, kto ją napisał, generalnie pozycja jest bardzo fajna, ale najważniejsze, co musisz z tego zapamiętać, to jest to, żeby jeżeli pojawi ci się jakaś myśl do działania, żeby coś zrobić, to zacznij w przeciągu 5 sekund. Zanim twój mózg wymyśli sobie jakiś milion różnych powodów, żeby tego nie robić. Tak jest z każdą ważniejszą rzeczą. Bieganie, rzeczy w pracy. Każdy z nas ma tak naprawdę niekończące się listy rzeczy to do. I w sumie ta zasada tyczy się osób, które mają problem z tą prokrastynacją, czyli z tym odwlekaniem rzeczy w czasie, nie robieniem tych najważniejszych. Więc zasada 5 sekund, po prostu jak tylko pojawi ci się ta myśl, to wystartuj od razu, a wtedy szansa, że dokończysz daną rzecz i ją zrobisz, drastycznie rośnie. Dodatkowo mogę Ci teraz dołożyć do tego taką w sumie też zasadę, która pochodzi z książki Zjedz tą żabę Briana Tracy'ego i w dużym skrócie chodzi o to, żeby zaczynać od najcięższych rzeczy, ponieważ jeżeli te najcięższe rzeczy i najtrudniejsze, które na ogół są tymi najważniejszymi, zostawisz sobie na sam koniec, to najprawdopodobniej ich nie zrobisz. Więc zasada jest prosta, zaczynasz od tego, co jest najtrudniejsze. Jeżeli dołożysz do tego te 5 sekund, czyli wpada Ci myśl, dobra, robię, to masz 5 sekund, żeby wystartować i to zrobić. Sprawdź, zobacz, stestuj, czy to działa i daj znać. Oczywiście będę wdzięczny za wszelkiego rodzaju tutaj udostępniania i szerowania tego, a my widzimy się jutro. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym porannym gastrotipie.